Marcin, na drugiej stronie, bo to jest ważne. Błogosławimy Cię, Panie Ojcze Święty, Ty posłałeś na świat swojego Syna, aby przez krew przelaną na krzyżu zgromadził ludzi rozproszonych z powodu, z powodu rany grzechu i aby jako jeden pasterz prowadził i karmił wszystkie owce zgromadzone w jednej owczarni. Prosimy Cię, Boże, niech Twoi wierni na głos dzwonu radośnie podążają do Kościoła, trwają w nauce apostołów, w bratniej zgodzie, w łamaniu chleba i w modlitwie. Niech się stają jednym sercem i jedną duszą na Twoją chwałę. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pobłogosław, Panie, ten nowy dzwon, te nowe dzwony i spraw, niech wierni, którzy słuchać będą Jego głosu, wznoszą serca do Ciebie, gotowi do udziału w radościach i troskach braci. Niech spieszą do Kościoła, doświadczają w nim obecności Chrystusa, słuchają Twojego słowa i do Ciebie zanoszą swoje błagania. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, panie Michał, jeszcze nie.
Chwileczkę jeszcze, nie chwileczkę, poczekajcie, pobłogosławimy, potem na koniec. Zaraz, zaraz. Więc gratuluję jeszcze raz tego dzwonu i tej uroczystości księdzu proboszczowi. Za chwilę on uderzy po błogosławieństwie. Rozdzwonią się dzwony. Nie wiem, czy to pierwszy raz, czy już, czy już któryś raz kolejny, także już wypróbowane nie spadną, miejmy nadzieję.
Już po raz kolejny.
Ale niech one będą te, takim przywołaniem błogosławieństwa Bożego dla księdza proboszcza, dla wszystkich parafian, dla wszystkich rodzin. Niech Boże błogosławieństwo W tym dniu dzisiejszym obejmie wszystkich was tu zgromadzonych, ale też także tych, których w modlitwie przynosimy do Kościoła i przynieśliśmy dzisiaj z naszych rodzin, może nieraz oddalonych, oddalonych fizycznie, przestrzenią, ale i oddalonych brakiem wiary. Niech i w ich sercach zagości Bóg. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
Który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Możemy zadzwonić.
Tak, tak.
Dzwoń sobie.
No.